Cześć, witajcie, oto dla was kolejny film z serii Ja i mój sąsiad. Dzisiaj wsiadamy do dwunastki i jedziemy wysypać zboże do silosa. Tu jeszcze kombajn stoi na polu po żniwach. Będziemy musieli go pod wiatę wstawić. Nakosiliśmy jedenaście ton siedemset pięćdziesiąt sześć kilo. Nie jest tragicznie, jest nawet dobrze jak z tego kawałka, jak na pierwsze żniwa. I cyk, wysypujemy. Dobra. Wysypujemy do silosów zboże w dzisiejszym filmie. Sami zobaczycie. Myślę, że sprzęt też poustawiamy. Z czasem te przyczepy jak na razie stawimy tutaj. Koło silosów, niedaleko. Odstawimy kombajn zaraz. Dobra, ciągnik sobie postawimy tam pod wiatę. Tutaj jak na razie. Zgasimy go tu. Dobra. Yy, wsiadamy do bizona. Odstawiamy go na miejsce i zaczniemy zaraz prasować. Pod tą wiatę bizonika wstawimy, tak jak stał. Jak widzieliście może. Dobra, opuszczamy header. Gasi. O, w dachu się zrespiliśmy. Jak wysiadaliśmy. Dobra, wsiadamy do dwunastki. Wycofujemy dwunastką do przodu. Zaraz będziemy cofać. Po prasę Sipmę. Dobra, podczepiamy prasę. Jedziemy z prasą na pole. Tutaj będziemy prasować w dzisiejszym filmie. Tylko tak jak mówiłem, wysypaliśmy te zboże, żeby już na przyczepach nie stało. Sprzęt poodstawialiśmy. No i bierzemy się za prasowanie tej słomy.
Dobra, to zaczynamy prasować. Na spokojnie, nie ma się co śpieszyć. Jak na razie na, na dwunastkę nie narzekam. Dwunastka dobry ciągnik, bo to Ursus oczywiście. Kurde. Te Urs tych Ursusów to zawsze na gospodarstwie farmingu jest sporo. O kurde. Już pełno, więc wyładowujemy tych snoków. Dzisiaj nie będziemy zbierać. Niech sobie tu leżą. Dobra. No to prasujemy dalej. Trzeba patrzeć.